Witaj! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci drugi sposób dzielenia pisemnego, który niekoniecznie poznasz w szkole, ale może okazać się dla Ciebie łatwiejszy i przyjemniejszy w wykonywaniu. Zobacz moje przykłady i na końcu nie zapomnij podzielić się wrażeniami z opisanej metody. Zapraszam. W przykładzie pierwszym podzielimy osiemnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa przez osiem. Zwróć uwagę, że obok już przygotowałam sobie ściągę wielokrotności liczby osiem, żeby szybko i skutecznie dzielić. Na czym polega ta metoda? Zaczynamy podobnie jak w metodzie klasycznej, czyli jeden przez osiem się nie dzieli, więc bierzemy dwie pierwsze cyfry. osiemnaście dzielimy przez osiem, to jest dwa. dwa razy osiem to szesnaście. Wobec tego z osiemnastu zostaje nam reszta dwa, którą zapisujemy przed siódemką. Następnie bierzemy liczbę dwadzieścia siedem, dzielimy przez osiem, to jest trzy. trzy razy osiem to dwadzieścia cztery, więc otrzymujemy resztę trzy, którą zapisujemy przed dziewiątką. trzydzieści dziewięć dzielone na osiem to cztery. cztery razy osiem to trzydzieści dwa, więc otrzymuję resztę siedem, zapisuję przed dwójką i ostatecznie siedemdziesiąt dwa przez osiem to dziewięć. dziewięć razy osiem to siedemdziesiąt dwa, reszty nie mam i skończyłam dzielenie. W takim razie osiemnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa przez osiem to dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć. I tym sposobem dzielenie pisemne możesz zamknąć w takim schemacie dwóch linijek zamiast długiego słupka z przepisywaniem kolejnych liczb. Mam nadzieję, że to jest jasne. Teraz zobacz, jak ten schemat działa z liczbami dwucyfrowymi. Mianowicie podzielmy liczbę cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia osiem przez trzydzieści dwa. Znowu przygotowałam tutaj ściągę wielokrotności liczby trzydzieści dwa. O tej ściądze wspominam w poprzednim filmiku o dzieleniu pisemnym. Jeśli nie rozumiesz, na czym ona polega, to koniecznie tam zajrzyj. A teraz przejdźmy do dzielenia. czterdzieści dziewięć przez trzydzieści dwa to jeden. jeden razy trzydzieści dwa to trzydzieści dwa, więc z czterdziestu dziewięciu zostaje reszta siedemnaście, którą zapisujemy przed dwójką. I teraz sto siedemdziesiąt dwa dzielimy przez trzydzieści dwa. Z naszej ściągi wynika, że to jest pięć.
pięć razy trzydzieści dwa to sto sześćdziesiąt, zostaje reszty dwanaście, dopisujemy przed ósemką. sto dwadzieścia osiem na trzydzieści dwa to cztery. cztery razy trzydzieści dwa to sto dwadzieścia osiem, reszty nie ma, więc wynik tego działania to sto pięćdziesiąt cztery. Podobnie schemat działa przy dzieleniu przez liczby trzycyfrowe. Zobacz, podzielimy liczbę szesnaście tysięcy dwieście czterdzieści przez sto dwanaście, korzystając oczywiście ze ściągi wielokrotności. W takim razie sto sześćdziesiąt dwa przez sto dwanaście to jeden, jeden razy sto dwanaście to sto dwanaście, zostaje nam reszta pięćdziesiąt, którą zapisujemy przed czwórką. pięćset cztery przez dwanaście to cztery, cztery razy sto dwanaście to czterysta czterdzieści osiem, więc zostaje nam reszta pięćdziesiąt sześć, którą dopisujemy przed zerem. I pięćset sześćdziesiąt przez sto dwanaście to pięć, pięć razy sto dwanaście to pięćset sześćdziesiąt, dzielenie zakończyło się bez reszty i wynik to sto czterdzieści pięć. Pokażę Ci jeszcze jeden przykład, co zrobić wtedy, gdy jednak w dzieleniu wychodzi reszta. Dzielimy tak samo. trzy przez trzy to jest jeden. Reszty nie ma. dwa przez trzy to jest zero. zero razy trzy to zero, więc reszta dwa. Dopisuję do szóstki. dwadzieścia sześć przez trzy to osiem. osiem razy trzy dwadzieścia cztery, więc z dwudziestu sześciu zostaje reszta dwa. Zapisuję przed ósemką. dwadzieścia osiem przez trzy to dziewięć. dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem. Z dwudziestu ośmiu zostaje reszta jeden. czternaście na trzy to cztery. cztery razy trzy to dwanaście. Zostaje reszta dwa, a więc zapisuję tutaj reszty dwa. I trzydzieści dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery przez trzy to dziesięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery i reszty dwa. Oczywiście, jeżeli jesteś w klasie już starszej, to doskonale wiesz, że takie dzielenie czasami można zakończyć w formie ułamka dziesiętnego. Czasem w formie ułamka dziesiętnego okresowego. W związku z tym wszystko zależy od tego, na jakim etapie edukacji jesteś. Jeżeli mój sposób Ci się spodobał, bardzo proszę, udostępnij go innym znajomym, może im pomóc w nauce matematyki. A na dzisiaj już dziękuję i pozdrawiam serdecznie.